Witam w audycji Goście Radia 5, a w studiu pan Grzegorz Krysa, dyrektor Zakładu Komunikacji Miejskiej i Zakładu Targowisk Miejskich w Suwałkach, po raz pierwszy w tej roli. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam słuchaczy Radia 5.
Pytania zadaje Artur Parafinowicz, a będziemy rozmawiać o miejskim targowisku. Podobno wśród Suwalczan krążą pogłoski o planowanej likwidacji targowiska przy Sejneńskiej i przenosinach sobotniego bazaru z Grunwaldzkiej. Są takie plany?
Nie, nie. Dobrze, że pan o to pyta, bo chciałbym definitywnie tym plotkom zaprzeczyć. Też do mnie dotarły takie informacje, że mówi się o takich właśnie planach miasta i spółki. To jest nieprawda. Ja podejrzewam, że jakby genezą tej, nazwijmy to wprost, plotki,
Bo nie ma dymu bez ognia?
w tym przypadku tak jest, że nie ma dymu bez ognia. Generalnie rzecz biorąc, jak się przyjrzymy, zacznę może od bazaru na ulicy Grunwaldzkiej. Tam pracę rozpoczął deweloper, który buduje małe centrum handlowe. Stąd parking wykorzystywany w soboty przez mieszkańców Suwałk udających się na bazar został już rozebrany. Ta trylinka została zmielona, stąd te hałdy betonu, które tam leżą. I domyślam się, że suwalczanie pewnie skojarzyli fakty, że coś się dzieje, pewnie będzie tam budowa i bazar zlikwidowany. Nie. Pierwsza odpowiedź, bazar przy ulicy Grunwaldzkiej nie będzie nigdzie przenoszony. I analogicznie nie mamy żadnych planów likwidacji bazaru przy ulicy Sejneńskiej. Dodam, że spółka ma jeszcze 4 lata dzierżawy gruntu tego pod tym bazarem.
Ale ilość stoisk handlowych przy Sejneńskiej spada.
Faktycznie nie da się ukryć, że notujemy niewielki spadek ilości stoisk handlowych. On nie jest duży, bo w porównaniu 31 grudnia 23, to posłużę się danymi statystycznymi spółki, do 31 grudnia 24 ubyło nam 12 stoisk, z czego na nowej hali ubyło nam stoisk 4, na tej głównej hali, zwanej też starą halą, ubyło jedno stoisko, no i 7 tymczasowych stoisk nazywanych tak nieładnie może budami.
Mhm. No właśnie, kolejne te budki handlowe są likwidowane. To jak z tą likwidacją?
Podejrzewam, że to też jest przyczyna tworzących się plotek. Handlowcy czy mieszkańcy mogą obserwować, jak moi pracownicy likwidują kolejne nieużywane budy stojące w części bazaru od strony ulicy Sejneńskiej. I faktycznie te budy są nieużywane, nie znajdujemy na to najemców, one są, trzeba powiedzieć wprost, stare, bardzo nieestetyczne i dbając właśnie o estetykę tej części miasta, mówimy o ścisłym śródmieściu, zaczęliśmy rozbierać te budy. Zostało ich jeszcze trochę.
I cel jest także drugi, nie tylko estetyka, ale tak naprawdę staramy się zrobić wszystko, aby jak najlepiej wykorzystać możliwości, które daje lokalizacja targowiska miejskiego przy ulicy Sejneńskiej. Po usunięciu tych bud otworzy nam się trochę terenu, trochę przestrzeni i być może będzie potencjał na tworzenie, prowadzenie jakiejś alternatywnej działalności gospodarczej, alternatywnej w stosunku do dotychczasowej, czyli na przykład, co mam na myśli, być może jakaś działalność sklep ogrodniczy, może jakiś dealer samochodowy będzie miejsce na wystawienie pojazdów. Możliwości jest bardzo wiele. Czas pokaże, co się nam uda tutaj w tym temacie osiągnąć, ale generalnie właśnie zmierzamy do tego, żeby uporządkować troszkę teren i żeby ten bazar wyglądał bardziej przyjaźnie, bardziej elegancko.
Nowa hala targowa też puste stoiska handlowe.
Tak, mamy na nowej hali część pustych stanowisk handlowych. Staramy się tutaj robić wszystko, aby pozyskać nowych klientów, aby zachęcić handlowców do korzystania z tej nowej hali. Ona jest oczywiście bardziej komfortowa i też i wizerunkowo bardziej elegancka od starej hali. Tam jest wentylacja, jest klimatyzacja, ogrzewanie, więc warunki do handlowania i warunki do kupowania przede wszystkim dla klientów są zdecydowanie lepsze. Ona jest może o kilka złotych droższa za metr kwadratowy netto od starej hali, ale warto pomyśleć o tym, żeby skorzystać z tej starej hali. No i podejmujemy też szereg czynności takich, które mogłyby zachęcić klientów do odwiedzania naszego targowiska, a w efekcie tego zwiększyć ilość chętnych handlowców. No, takim przykładem może być, prawdopodobnie już od marca ruszy piekarnia, ona się nazywa Mąka i Woda. Piekarnia, której główna siedziba działa teraz na ulicy Witosa. Trwa już przygotowania do uruchomienia tej działalności. Mam nadzieję, że to będzie bardzo fajny punkt handlowy, fajny punkt do zakupów przez Suwalczan. Ponadto już od kwietnia wracamy z tak zwanym Pchlim Targiem, który przez poprzednie lata spotkał się z fajnym odzewem ze strony mieszkańców. Przypomnę, że on działa co drugą środę od godziny 12, więc warto przyjść, warto bez opłat targowych pohandlować, wymienić się tym, co jest ciekawe, tym, co jest nam niepotrzebne. Przygotowujemy też taką nową inicjatywę wspólnie z Urzędem Miejskim, mianowicie nazwaliśmy to wstępnie Galeria Bibelocik. Chodzi o to, że mieszkańcy będą mogli przyjść, oddać oczywiście za darmo niepotrzebne rzeczy, typu jakiś sprzęt AGD, RTV, zabawki, jakieś wyposażenie mieszkania typu niepotrzebne filiżanki i tak dalej, i tak dalej. My to oczywiście przesegregujemy, doprowadzimy to do czystości, mówiąc kolokwialnie, i będzie można za groszowe opłaty nabyć w odpowiednim stoisku właśnie na nowej hali takie niepotrzebne rzeczy.
Pewnie zapyta pan, na co przekażemy środki. To od razu uspokoję, to nie będzie dochód spółki, stricte dochody uzyskiwane z tej wymiany, nazwijmy to kolokwialnie, będą przekazywane na wybraną fundację zajmującą się służbą zdrowia, wspomagającą leczenie, a więc będzie to działalność nie przynosząca ani spółce, ani miastu żadnego dochodu. Ale też chcemy też przy okazji poprawić wskaźniki recyklingu, bo z tym też w mieście nie jest najlepiej. Jest to taka działalność, taki pomysł, który funkcjonuje w niektórych miastach w Polsce i w Unii Europejskiej i pozwala właśnie na poprawę wskaźnika recyklingu, pozwala na odzyskanie wielu rzeczy, które trafiają do śmieci. Mam nadzieję, że ta działalność się sprawdzi. Kiedy będziemy już gotowi, kiedy będziemy chcieli ją uruchomić, to wtedy podamy więcej szczegółów co do godzin otwarcia, co do punktu przyjęcia, punktu sprzedaży i wszystkiego, co się wiąże z działalnością tego planowanego przez nas punktu.
Mhm. Jak wyglądają wyniki finansowe targowiska?
Wiele osób pyta mnie o to, czy spółka na targowisku zarabia, czy ta działalność, te pobierane opłaty za najem stoisk handlowych generują realny dochód. Otóż nie. Wygląda to w ten sposób, że z roku na rok mniej więcej bilansujemy. Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej z roku na rok bilansuje koszty i przychody z działalności targowiska miejskiego. Mam tu na myśli zarówno to przy Sejneńskiej, jak i to przy ulicy Grunwaldzkiej. Przykładowo za rok 2023 odnotowaliśmy niewielki dochód w granicach 16 tysięcy złotych. Rok 2024 zamykamy niewielką symboliczną stratą w wysokości 500 złotych. Więc cały czas ten wynik finansowy oscyluje wokół zera, bo nie taki jest cel funkcjonowania targowiska i nie taki cel ma tutaj spółka, żeby zarabiać. Chcemy bardziej wspierać drobną działalność gospodarczą i ułatwiać też życie mieszkańcom, którzy powinni mieć w śródmieściu w miarę blisko do punktu, gdzie można dokonać zakupów wszelkiego rodzaju spożywczych, odzieżowych itd.
Co mówią sami handlowcy? Bo jeżeli przyjrzeć się temu spadkowi i założyć, że to będzie tak postępowało, to tak 4, 5, 6 lat i targowiska tak naprawdę nie ma. Mają silną konkurencję, mają markety, sieciówki, mają sklepy internetowe, to jest silna konkurencja. Ci kupcy z targowiska chcą zawalczyć o siebie? Jakie jest ich podejście?
Jeżeli spojrzymy na to przez pryzmat tego, że oni działają, funkcjonują, rozmawiałem z nimi w tym tygodniu, z całą grupą osób prowadzących działalność na jednej z hal targowych.
To fakt, że rzeczywiście zwolnili pracowników i osobiście stoją w tych punktach i handlują, świadczy o pewnej determinacji i chęci prowadzenia działalności gospodarczej, więc mam nadzieję, że zawalczą, aczkolwiek konkurencja rzeczywiście jest tutaj bardzo trudna, bardzo mocna, a rynek jest bezwzględny i no tutaj nie ma...
A jest otwartość na zmiany, no bo powiem tak, z perspektywy pracującego człowieka trudno zrobić zakupy na targowisku miejskim przy ulicy Sejneńskiej.
To prawda, panie redaktorze, rzeczywiście godziny otwarcia i funkcjonowania tego targowiska są...
Skierowane do osób niepracujących.
Można tak to byłoby ująć. Namawialiśmy wielokrotnie naszych najemców lokali handlowych do tego, żeby wydłużyli te godziny. No ale jakoś to na razie nie spotyka się z większym odbiorem. Funkcjonują tak, jak funkcjonują. I to jest jakby ich decyzja, w jakich godzinach chcą prowadzić działalność gospodarczą. Jeżeli te godziny im wystarczają, nie widzą potrzeby wydłużania godzin handlu, to widocznie spinają budżet.
Jaka jest tendencja ogólnopolska? Przyglądacie się sytuacji podobnych targowisk w podobnej wielkości miastach?
To zależy też od uwarunkowań danego miasta. Może to nie jest adekwatny przykład, na pewno nie jest adekwatny przykład porównywanie się z Warszawą, ale w Warszawie jest kilka bazarów, szczególnie bazaru Różyckiego, który funkcjonuje do dzisiaj w jakimś tam szczątkowym zakresie i tam trwa działalność handlowa. Ale rzeczywiście, jak popatrzymy tak ogólnopolsko, mówiąc niegramatycznie, to bazary zaczynają powoli, powoli zmniejszać swój zakres działania. I na pewno jest to spowodowane dużą ilością sieciówek, dużych, dużych sklepów handlowych, które czynne są w godzinach bardzo przyjaznych klientowi do późnego wieczora, niektóre nawet 24 godziny, więc no jest to niezwykle trudna sfera działalności gospodarczej. Mam na myśli handel detaliczny i tutaj sieciówki cały czas jednak są w forpoczcie.
To popatrzmy, pan dyrektor spojrzał tak ogólnopolsko, jak sam powiedział, spójrzmy europejsko. Weźmy na warsztat, nie wiem, no Hiszpanię, lecimy do Walencji, do Tarragony i te markety, bo tak to się tam nazywa, te punkty targowiska tego typu hulają wręcz. Z czego to może wynikać?
Trudno tak na gorąco stawiać jakieś tezy socjologiczne, ale podejrzewam, że związane jest to z konkurencją cenową.
Mhm.
Być może te produkty są tańsze, troszkę tańsze, być może mają genezę produkcji własnej na miejscu, czyli sprzedają producenci. U nas też na naszym bazarze część podmiotów sprzedających swoje produkty sprzedaje właśnie swoje produkty. Spotykamy tam stoiska z miodem, z jajkami i nie tylko. I to są faktycznie produkty przeważnie tych osób, a nie klasyczny handel, czyli obrót danym rodzajem towarów detalicznych.
Trudno powiedzieć, jaka jest geneza, ale rzeczywiście takie bazary w miastach już takiej wielkości jak Suwałki powinny mieć rację bytu, powinny funkcjonować. Takie małe bazarki w śródmieściu, bo wiadomo, sieciówki, duże sklepy są zdecydowanie na obrzeżach. Mamy bliżej, powinniśmy korzystać.
No tak, jeżeli zostaniemy w tej Hiszpanii jeszcze, to też jest tendencja w przypadku małych miast, bazarów jednodniowych, które przemieszczają się od miasteczka do miasteczka w danym regionie. Może to będzie, kto wie, przyszłość tego targowiska.
Być może ja jako osoba nadzorująca funkcjonowanie Suwalskiego Targowiska Miejskiego nie mogę deklarować, że to wyjdzie, bo to zależy oczywiście od osób, które będą handlować i od przedsiębiorców. My udostępniamy teren i jeżeli by taka inicjatywa się pojawiła, jak najbardziej jesteśmy za tym i wchodzimy w temat. Bierzemy udział i mogłoby to funkcjonować.
Wracając do punktu, od którego zaczęliśmy, nie ma likwidacji targowiska przy Sejneńskiej, nie ma likwidacji bazaru przy Grunwaldzkiej, zapewniał pan Grzegorz Krysa, tak?
Tak, dokładnie. Zapraszam mieszkańców Suwałk, zapraszam naszych gości do odwiedzania targowiska w miarę możliwości czasowych. Warto kupować u naszych lokalnych przedsiębiorców, zwłaszcza, że jak powiedziałem, spora część z tych produktów to są produkcje własne niektórych rolników, sadowników i tak dalej.
Pan Grzegorz Krysa, dyrektor Zakładu Komunikacji Miejskiej, Zakładu Targowisk Miejskich w Suwałkach, był gościem Radia 5. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie za uwagę.
Pytania zadawał Artur Parafinowicz, Radio 5. Do usłyszenia.